Biedronka, ach Biedronka, codziennie niskie ceny, a dziś mamy kastet domowej roboty, jest on przydatny wszędzie, nawet w szkole, wysokie oceny gwarantowany, jest również piękną ozdobą na rękę i kosztuje tylko tysiąc zeta. Pyszne lody czekoladowe o smaku czekoladowym, wysoka jakość produktu, kosztują tylko milion zeta. Uwaga, nie mają one pojemnika. Wesoły Romek gra na gitarze i wkurwia sąsiadów, możemy go podrzucić pod czyjś dom, kosztuje on tylko jeden ceta. Dodajemy też środek na robaki, bo Roman szybko je łapie. Stary dziad, wystawisz go przez okno i przypierdala się do wszystkiego, co żyje, kosztuje on tylko pięć tysięcy zeta, słuchawki gratis. Super Maloch, milion koni mechanicznych, spala jeden mililitr na tysiąc kilometrów, jest on bardzo ekologiczny, kosztuje tylko dziewięćdziesiąt groszy. Uwaga, brak paliwa. Rower full wypas za jedyne dziesięć tysięcy zeta. Uwaga, brak powietrza w kołach, hamulców, pedałów i tak dalej, ale jest bidon. Dziękujemy za obejrzenie naszej nowej reklamy i zapraszamy ponownie, nara.
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. I nie zmienia się nic, wszyscy. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. I nie zmienia się nic, dalej. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. I nie zmienia się nic. Bezustannie patrzyłem na tych, którzy się wybili. Bez przerwy śledziłem, jak zyskują nowe siły.